Hej, hej, no już się nie mogłam doczekać, już skakałam z radości, bo właśnie o to chodzi w świętach, chodzi o prezenty dla mnie. Uwielbiam to. I k mojemu zdziwieniu był pędzel. Ten pędzel na stronie kosztował też około ponad 20 zł, więc nie jest jakaś wygórowana cena. On był chyba w promocji z 50, ale wiecie, jak to jest z tymi promocjami, zwykle trwają bardzo długo. Poprzedni pędzel do rozświetlacza miałam z Zoevy, był bardzo twardy, to był szok dla mnie, <laughs> ale po prostu jakbym mikroigiełkami sobie po policzkach rozkładała ten rozświetlacz. Plus tego pędzla jest też taki, że tego starego pędzla nie będę musiała myć, skoro mam nowy, więc można też sobie nim nałożyć róż bez problemu, więc jest taki bardziej uniwersalny. A co do tego serum z Estée Lauder, powiem Wam, że łapię się na tym wieczorem, że może go nie nałożę, bo jest go malutko, nie wiadomo, na ile starczy. I jest to bardzo, bardzo smutne. Wolałabym chyba coś innego, coś, co wyszłoby marce taniej, a jednak starczyłoby dla mnie na dłużej, bo nawet jeśli go poużywam tydzień, to ja tych efektów tak szybko nie zobaczę. Tutaj macie porównanie pędzla z Zoevy. Ten jest jakby troszeczkę mniejszy, a jest na pewno fajniejszy. Pa, pa!